Witam, dziś lecimy w kosmos. Avorion to dzieło niemieckiego studia Boxelware, które na Steam zostało wydane w dniu 9 marca 2020 roku. Tytuł z projektu autorstwa jednego ze studentów rozrósł się do dużego sandboxa, łączącego w sobie cechy gier pokroju Freelancer czy też serii X. Gra doczekała się też już dwóch DLC rozszerzających świat gry. Umożliwia rozgrywkę zarówno samemu, jak i też w trybie multiplayera na lokalnie uruchomionym serwerze. Wątek fabularny gry opowiada o mającej kilkaset lat wcześniej katastrofie, która niemalże rozerwała galaktykę. Tkanina przestrzeni została w wielu miejscach rozerwana, tworząc rejony, których nie da się przebyć z użyciem standardowych statków o napędzie hiperprzestrzennym. Tym samym jądro galaktyki zostało odcięte. W centrum pojawiła się także obca rasa zwana jako Ksotan, której udało się znaleźć sposób na przekraczanie niedostępnych dla reszty wyrw czasoprzestrzeni. Pogłoski mówią także o tym, że wraz ze zdarzeniem pojawiły się nowe odmiany metali, dające także nowe możliwości, zwane jako Ogonit i tytułowy Avorion. Zadaniem gracza będzie zatem rozwikłanie tejże zagadki i dotarcie do centrum galaktyki, pokonując po drodze kilku mocniejszych bossów. Nim to jednak nastąpi, trzeba będzie zbudować swój pierwszy statek i zacząć zarabiać. W grze zastosowano niecodzienny i dosyć ciekawy system rozwoju. Pojazdy możemy budować samodzielnie w edytorze będącym częścią gry lub też skorzystać z generatora obecnego w stoczni, który w zależności od ustawień wytworzy nam konstrukcję o żądanych parametrach. Można też skorzystać z warsztatu Steam i załadować gotowy projekt utworzony przez społeczność. Baza możliwych do użycia obiektów robi wrażenie, a niektóre z nich wyglądają naprawdę świetnie, będąc odwzorowaniem pojazdów znanych nam z różnych filmów i seriali. Kosmiczne pojazdy są tworzone z bloków różnego typu i przeznaczenia. Sześcianik tu, sześcianik tam i mamy już kwatery załogi, generator energii, silniki, osłony czy też akumulatory. Statek jest zbyt wolny? Dorzucamy zatem więcej bloków silników. Brakuje energii? Więcej bloków generatora. Jedyny minus jest taki, że później nasz latający wehikuł przypomina bardziej zlepkę posklejanych ze sobą brył, aniżeli kosmiczną brykę specjalnego przeznaczenia. I tak też wyglądają w zasadzie statki większości graczy. Dorzucane są kolejne bryły i funkcjonalności w miarę narastających potrzeb. To, ilu elementów swojej konstrukcji możemy użyć, definiuje moc obliczeniowa, a zwiększyć ją możemy, wydobywając napotykane coraz to bliżej jądra galaktyki nowe typy metali. Otworzy to także możliwość użycia nowych materiałów, technologii i funkcjonalności. Nasz pojazd może być doposażony w różne typy wieżyczek o innym przeznaczeniu. I odpowiadam tak, można także je samemu konstruować.
Zasadniczo dzielą się one na cywilne i militarne, zaś ich ilość możliwa do zainstalowania jest zdefiniowana poziomem odblokowanej technologii czy też zainstalowanych modułów. Wieżyczki można praktycznie w dowolnym momencie montować i demontować w zależności od zapotrzebowania. Ich przeznaczenie to wydobycie surowców, przetwarzanie wraków zniszczonych okrętów, czy też różne typy dział cechujące się różnymi parametrami: zasięgiem, mocą zadawanych obrażeń, typem broni i technologią rażenia. Nasz pojazd posiada też miejsce na instalację dodatkowych modułów. Mogą być one montowane wstępnie i w każdym momencie można je wyciągnąć, zastąpić innym, czy też permanentnie i wtedy już musimy zawitać do doku wyposażenia, by móc takowy wymontować bez jego zniszczenia. Te zamontowane na stałe dają natomiast zwykle dodatkowe bonusy i są bardziej wydajne. Występują w szerokiej gamie wariantów i ulepszeń. Całość jest dosyć intuicyjna i początkujący gracz nie będzie mieć problemu z odnalezieniem się w środowisku gry. Mapa galaktyki składa się z olbrzymiej ilości sektorów i choć większość z nich jest pusta, to jednak bardzo wiele coś w sobie skrywa. Nigdy nie wiemy, czy ten, do którego zamierzamy wlecieć, jest miejscem, gdzie znajdują się placówki handlowej fabryki, czy też może lokalizacją skrywającą bazę kosmicznych piratów, gotowych od razu rzucić się do ataku. Każdy taki sektor to odrębna lokacja, zwykle skrywająca kilkaset lub znacznie więcej kosmicznych skał. Te zawierające surowce zwykle połyskują w jakimś kolorze, aczkolwiek zdarzają się też ukryte, bardziej zasobne złoża i dopiero skaner minerałów potrafi je rozróżnić i oznaczyć. Możemy wydobywać je za pomocą lasera górniczego, rafinującego je od razu w formie metalu, jednak z dużą stratą surowca, czy też specjalistycznego lasera przeznaczonego właśnie do wydobycia surowych rud, cechującego się wysoką efektywnością wydobycia, a które następnie w stacji surowców trzeba będzie przerobić za jakąś małą opłatą na gotowy metal. Potem możemy go sprzedać lub wykorzystać do rozbudowy naszego okrętu. Sektory są pomiędzy sobą połączone za pomocą bram skokowych, a ich użycie wiąże się z koniecznością uiszczenia niskiej opłaty. Jednakże nasz pojazd także potrafi skakać nad przestrzeń. Zasięg skoku zależy od mocy silników oraz zainstalowanych ulepszeń i zwykle wiąże się też z oczekiwaniem na ochłodzenie się takiego układu przed jego ponownym użyciem. No i to może być też problemem, jeśli po skoku do danego systemu zaatakują nas piraci. A niestety ten wymaga znowu tych kilkudziesięciu sekund na ochłodzenie, tak więc nie będzie go można użyć ponownie, wtedy gdy jest najbardziej potrzebny. Natomiast taki napęd pozwala jednakże na samodzielną eksplorację przestrzeni bez konieczności korzystania z już wytyczonych szlaków. Lecimy w kierunku, w jakim nam pasuje, bez konieczności szukania wytyczonych ścieżek. Przemieszczając się pomiędzy układami okaże się też, że galaktyka skrywa wiele tajemnic.
Pokonywane rejony są własnością odrębnych frakcji i niektóre z nich będą wobec nas na początku dosyć nieufne. Trzeba będzie zatem z nimi nieco pohandlować, by zezwoliły na zakup niektórych najlepszych pośród oferowanych tutaj ulepszeń. Z czasem okaże się też, że zainstalowany moduł handlowy pomoże nam znaleźć jakieś lukratywne możliwości szybkiego dorobienia się na uzupełnianiu zapotrzebowań stacji i fabryk w niektóre produkty. Warto jest zatem przetransportować co ciekawsze przedmioty pomiędzy układami, by móc szybko się wzbogacić. Frakcji jest naprawdę wiele i zajmują one jakiś określony obszar. Zwykle nie lubią się one za bardzo ze swoimi sąsiadami, zatem w układach będących granicznymi często dochodzi do starć militarnych pomiędzy zwaśnionymi stronami. W ich wyniku po bitwie między nimi przestrzeń wzbogaca się o nieco nowych wraków, tak więc dokonując ich rozbiórki możemy pozyskać metale, jak i też niekiedy uda się wydobyć z takowego użyte weń systemy czy też uzbrojenie i przenieść na nasz statek. Wraz z rozwojem gry będziemy mogli także doposażyć swój statek w myśliwce i zalać wroga stadem małych, acz zwrotnych jednostek, czy też może przezbroić swój okręt, doposażając go w broń zadającą większą ilość obrażeń w krótkim czasie. Istnieje też możliwość zatrudnienia dodatkowych jednostek, zbudowania ich tak naprawdę i nakazania naszej flocie walkę z napotkanym wrogiem, czy też może przejść na drogę zysków, eksplorację sektorów i wydobycie rud z asteroidów, czy też odzysk złomu zwalających się po układzie wraków. Jeśli zgromadzimy wystarczająco dużo gotówki, to być może warto będzie się pochylić nad zbudowaniem swojej własnej bazy kosmicznej i zarabianie na handlu z okolicznymi sektorami. Gra doczekała się także dwóch rozszerzeń świata gry w postaci DLC Black Market oraz IntoTheRift. Pierwsza została dosyć ciepło przyjęta przez społeczność i wprowadza troszkę nowych misji, rozszerzeń fabuły oraz możliwość handlu z dodanymi do gry stacjami, pozyskiwanie nowej broni czy też dodatkowych ulepszeń. Drugim z dodatków jest odrębny wymiar pełen szeregu niebezpiecznych misji o różnym poziomie trudności i zagrożeń. Przenosimy się do niego za pomocą specjalnych teleporterów i za zadanie będzie dopełnić wytycznych misji, przy czym rzuca się tu na nas gromada statków frakcji Xotan, przed którymi obronić się jest naprawdę ciężko. Nagrodą są dane badawcze, które później można wymienić na jakieś lukratywne ulepszenia czy też broń. To DLC zostało przez graczy ocenione raczej jako mizerne, tylko 46% ocen jest pozytywnych. Moja ocena? Jakieś 7,5, 8 na 10.
Dosyć ciekawy tytuł o dużej regrywalności wiążącej się z proceduralną generacją galaktyki, po której przyjdzie nam podróżować. Pokaźnych rozmiarów mapa do zbadania, nieco ulepszeń do zdobycia i przetestowania, a przede wszystkim możliwość samodzielnej budowy okrętu według własnego uznania i potrzeb. Ja w grze spędziłem ponad 100 godzin i w sumie dobrze się bawiłem. Jednak daleko jest jej do tytułów pokroju serii X i tu w zasadzie świat nie jest tak złożony i choć daje pewną dozę samodzielności, to jednak w większości przypadków sprowadza się to do konieczności eksploracji i zbierania surowców. Tytuł posiada także warsztat Steam i możliwość instalacji modyfikacji wytworzonych przez społeczność gry, zwiększając tym samym ilość dostępnych broni czy też funkcjonalności. Wszystko to osadzone w sandboxie i połączone w spójną całość. Może być to dla Ciebie ciekawa przygoda, o ile nie masz awersji do kwadratów, trójkątów i prostokątów. Praktycznie wszystkie obiekty w grze są dosyć kanciaste i większość wygląda jak zlepek ledwie dopasowanych do siebie brył. Wygląda to nieco mizernie, ale nie ujmuje grywalności. W związku z tym nie jest też specjalnie wymagająca, jeśli chodzi o zasoby sprzętowe. Największy minus, jaki spotkałem, to to, że nie ma czegoś tutaj tak oczywistego jak możliwość zapisania zestawu, czyli schematu użytych obecnie wieżyczek. To nic, że w plecaku masz ich 200 różnych typów. Takiej funkcjonalności po prostu nie ma. Jeśli potrzebujesz, zawsze trzeba wejść w tryb edycji, zdjąć te, które nie są potrzebne i zainstalować niezbędne w danym momencie. Plusem jest natomiast to, że w każdej chwili możesz dowolnie kształtować zasób uzbrojenia zainstalowanego na swoim okręcie. I tu pomaga też taka drobna wyszukiwarka, aczkolwiek nie tak powinno być to zrobione. Gra jest dosyć powtarzalna i może też Cię szybko znudzić. W końcu wszystko będzie się tu obracać wokół schematu wydobądź, sprzedaj, rozbuduj swój statek lub zakup lepsze uzbrojenie. Uzupełnij następnie liczbę załogi. Nim to jednak nastąpi, powinieneś znaleźć dobrą zabawę na minimum kilkanaście godzin rozgrywki. Gra po instalacji zajmuje około 900 MB na dysku. Jeżeli będziemy chcieli ją zainstalować, to do pobrania będziemy mieć około 660 kilku megabajtów. Avorion kosztuje obecnie 90 zł, co jest ceną dosyć dużą, ale gdy popatrzymy tutaj na ilość godzin, które spędzimy w grze, to wygląda już to znacznie lepiej. Gdy spojrzymy na ceny światowe, u nas jest to 90 zł i oczywiście Argentyna i Turcja najtaniej w okolicach 10 zł.
W przypadku chęci zakupu obecnie najtaniej jest na Steamie, a ceny poza Steamem <laughs> można powiedzieć, że zwariowały. Gra trzyma się głównie tej swojej zadanej kwoty 90 zł, aczkolwiek czasami zdarzają się zniżki do 40 kilku złotych. Jak widać, ostatnia była na wyprzedaży 45 zł 3 miesiące temu. Trzeba tu wspomnieć, że gra została bardzo dobrze przyjęta przez graczy, ponieważ 90% ocen jest pozytywnych spośród prawie że 10 tysięcy. Wszystkich tych zakupów było prawie że 11 tysięcy, z czego negatywnych jest około 1000, czyli właśnie te 10%. Jeśli chodzi o aktywność deweloperów, to jak tutaj gra rozpoczęła swoją przygodę na początku 2017 roku, to można powiedzieć, że ci są dosyć aktywni. Ja przesunę się na sam koniec. Jak widać, oni cały czas coś zmieniają i dodają też do bazowej wersji gry. Tak więc gra jest cały czas aktualizowana i nie jest przez nich porzucona czy też zapomniana. Tutaj trzeba wspomnieć, że bardzo tutaj gracze się wdrożyli, jeśli właśnie chodzi o budowę wszelkich statków. Tak więc tutaj w zależności od tego, na jakim etapie się znajdujemy, możemy użyć różnych typów tutaj tych stacji, czy też statków i tak dalej. Jeśli chodzi o źródło, którym się kierowali tutaj autorzy, tworząc sobie te statki, mówimy tutaj właśnie o graczach, to będą to filmy, jakieś seriale telewizyjne, czy też gry. No i jest tego naprawdę, naprawdę cała masa. Natomiast statki dzielą się też na różne kategorie i też w zależności od tego, jakie tutaj surowce mogą być użyte. Ponieważ im dalej jesteśmy w grze, tym więcej tych tutaj surowców mamy dostępnych i na początku gry nie użyjemy tych surowców, które są udostępniane graczowi nieco później. Natomiast trzeba też wspomnieć o tym, że tutaj jest dosyć duża liczba modyfikacji. Tak więc nie tylko statki, ale nawet samą grę możemy zmodyfikować i ta baza modyfikacji jest też dosyć duża. Przede wszystkim jest to gra jednoosobowa. Działa to na tej zasadzie, że gra sobie odpala serwer, do którego się podłącza, a to jednocześnie oznacza, że możemy grać właśnie w sieci. Możemy grać w LAN-ie, jak i też możemy grać poprzez internet. Gra posiada także karty kolekcjonerskie Steamowe. Niestety nie posiada języka polskiego. Czytania w grze nie ma nazbyt dużo, bo są to głównie parametry różnych wieżyczek i tym podobne. Natomiast język polski przydałby się jednak, żeby wiedzieć, co tam możemy zainstalować i czego użyć. W przypadku osiągnięć tych jest 68 do zdobycia. W sklepie Steam mamy też różne przedmioty, jeśli chodzi o grę. Są to zarówno backgroundy, czyli tła, jak i też różne emotikonki. Natomiast jeśli chodzi o popularność gry, tutaj mamy cały obszar od kiedy została wydana, to jak widać to oscylowało między pół tysiąca a 1000.
a ostatnie, dajmy na to miesiąc, to jest taka drgawka pomiędzy pół tysiąca też a 1000 graczy. Tak więc utrzymuje nadal zainteresowanie, jeśli właśnie chodzi o społeczność. Tak więc co prawda, jeśli chodzi o grafikę, nie ma ona polotu do serii X, ale jeśli chodzi o grywalność, jest grywalną pozycją o dosyć dużej ilości modyfikacji, które gracz może wprowadzić do gry, jak i też rozwoju, można powiedzieć, że postaci, raczej statku, którym kierujemy. Tak więc ja polecam. Zapraszam Was także do odwiedzenia mojej strony www pod adresem jakżeby inaczej hakimodo.pl. Znajdziecie tam zarówno recenzję tej gry, jak i też recenzję innych gier, które poprzednio opisywałem. Jeżeli jeszcze nie jesteś subskrybentem mojego kanału, zapraszam do dołączenia do grona moich widzów. Zostaw lajka, wrzuć komentarz, podziel się swoimi uwagami. Dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnej recenzji. Zapraszam Was także na mojego Discorda. Jeśli masz chęć po prostu porozmawiać, to zapraszam, będziecie mile widziani, link w opisie. Podobnie zapraszam także do swojej grupy Steam Widzowie Hakiego i tutaj mam system kuratora, więc jeżeli ktoś jest zainteresowany tymi grami, które ja polecam, które mi się nie podobały, które są takie, można powiedzieć, nijakie, nie wiadomo w którą stronę, zapraszam do obserwowania kuratora, link także w opisie.